Siemanko, witam was bardzo serdecznie w Dragon Escape'ie. Po raz pierwszy na moim kanale. Towarzyszyć mi będzie dzisiaj Specu.
Siemanko.
No i zapraszamy was do gry.
Tak, a ja stoję w powietrzu. Hihi.
Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest Dragon Escape, to jest to tryb gry, w którym po prostu parkurujemy i uciekamy sobie przed smokiem. Nic trudnego.
Teoretycznie. Dobra, no to ja robię cięcie i widzimy się już na arence.
Dobra. I ja również robię cięcie, widzimy się też na arenie. Okej, witajcie na mapce, jesteśmy już tutaj po raz pierwszy. Jaka to,
Tak, jesteśmy już na arence, tak, tak, tak.
jaka to była mapa?
E, tile, chyba.
Tile. Dobra, nie lubię Tile'a. Dobra. Teraz takie info dla tych, co nie wiedzą. Siekiera służy do podwójnego skoku.
Jeszcze trzydzieści sekund, łepanie.
No ale ładuje się przez sto dwadzieścia. <laughs> Można sobie zakupić też jeszcze lepsze.
dziesięć, dziewięć, o, e, tak, można sobie kupić lepsze siekierki, ale teraz już nie gadaj, bo zaczynamy! trzy, dwa i jeden. Łe, sprint! Fuck! Fucking sprint.
Ja tam siekierki używam, jak jest potrzeba.
A ja mam strasznego laga. Stary, laga mam.
Ja też, mi strasznie laguje.
O dobra, ja już umarłem, bo miałem strasznego laga.
A ja nie mam skilla.
E, a ja już umarłem niestety. E, czy widzimy tutaj Nekiego gdzieś? Czy to ty? O, Neki Playing Games, widzimy pięknie. Biegnie.
Biegnę jak połamany.
Daj, musisz się trochę pośpieszyć, bo smok już jest na piramidzie, nie? E, ja niestety umarłem, ponieważ miałem tak ścinkę miałem na samym początku. O!
Boże, co ja zrobiłem w ogóle?
Gdzie ty jesteś?
No kurwa, spadłem, bo mi siekiera nie zadziałała. Gówno. Jakieś.
No mi też nie zadziałało.
Ale ten smok jest za szybki, szczerze powiem. Tu na tej wieży to się nie, nie da wyrobić.
Dobra. Zobaczymy, czy ten y, da sobie radę. Mam nadzieję, że nie. Łunkowny.
Lol.
Y, gra nie ma zwycięzcy. No fantastycznie.
Dobra, mamy kolejną.
Tak, wbijamy na Roła tu.
No, to już jest łatwiejsze. To już jest mapa road. To już jest łatwiejsze.
Nie gra na niej. Y, dobra, gramy, gramy. Ja cięć nie robiłem.
O! Ktoś ma kotka.
<laughs> O, cześć, Neki, jestem koło ciebie. Fajnie.
Juhu. Dobra. Ja mam zawsze siekierę przy sobie. Sprint. Jademy.
Co? Co? Spadłem! Nie, spadłem!
Nie wierzę.
No. A tak mi zawsze dobrze idzie, a jak zawsze jak muszę coś, coś, chcę coś nagrać, to od razu. Yy, tak naprawdę nie grałem nigdy na tej arence, więc trochę smut, smutkawo. Yy, smok, powiem ci, że jest całkiem niedaleko, ale znowu lag oczywiście serwerowy. Yy, polecam serwer <laughs> X D.
Tak, strasznie mi tu laguje.
No mi też, no kurde. Na początku w ogóle laga nie miałem, ale spieprzyłem. No, po prostu. Yy, jesteś...
No biegnij, biegnij.
Biegnij, biegnij, już się smok za to... No, normalnie ułamek sekund.
No co to ma być? Boże, ja nie cierpię tego już.
Naprawdę, ja się wkurwiam przy tym tile'u. Zanim ja to przeskoczę, zanim ja wejdę na poziom domku, przeskoczę na ten poziom domku, to minie rok.
No bo... A w ogóle, a w ogóle ktoś jeszcze żyje?
Smok. No, ktoś biegnie najwyraźniej.
A, ale Dawid dobrze mówi.
Lolich tu jeszcze.
Dawid, spieprzysz to, spieprzysz to, spieprzysz to. Jeden wygrał, nice.
No, a biegną jeszcze drugi.
Yy, dawaj, taj, taj, taj.
Uderzaj. Tile, tile, das ist... Kurde, co to? No. Nie lubię Tile'a.
Wbiłeś? Wbiłeś?
Lol.
A wbiłeś w ogóle?
Tile'a jechałem parę razy.
Ale wbiłeś teraz?
Wbiłem! Żal, to już biegniemy?
No.
Ale z falstart zrobiłem.
Co? Co to było? What the fuck?
Jeszcze się odbije, spokojnie.
No co to, co to są za lagi? Nie, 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 jeszcze, my to jeszcze będziemy musieli jeszcze raz nagrać. Nie, nie ma sensu. Ja, ja już, no, ja już się wkurzyłem. No tak mi zawsze dobrze idzie, a zawsze jak co jakiś czas są takie lagi, że masakra. Gdzie, a ty żyjesz, Neki?
Żyję, ale mam lagi i mogę spaść przez to.
O, stoisz w miejscu, mi pokazuje. Ale dobra, teraz pobiegłeś, jesteś dopiero na lodowym. E, już przegrałeś tak naprawdę.
No kur... Czemu ta siekiera nie działa to? Ja nie mogę!
Bo złym, bo złym klawiszem ciskasz.
No nie duszę złym.
No, obydwoma ciskaj zawsze. Spamuj. Ten łuk.
Ja mam użycie na Q, duszę Q i nie działa. Q jak kurwa. Się wkurzyłem. Żal, wszystko stoi. No patrz. Ale ostatnio udało mi się na te chmury wbiegnąć, nie wiem, czy je widzisz.
No, widzę, widzę. Ja już byłem stral daleko. Ja już byłem pod koniec ostatnio. I oczywiście Specu musiał zlamić, nie? Dziękuję, pozdrawiam. Ewa Wachowicz. Ewa Wachowicz. Oh yeah.
A tu widzę, Seba sobie radzi nieźle. Spekta... O ja, ale faila puścił, spadł. Kurde.
Dobra, ja idziemy jeszcze na Rołat.
Tak, widzę, że mapki same.
Tak, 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 tak.
Pełna jest, nie wierzę. Kurde. Nic. Ale Dragon Escape jest dla tych, którzy umieją skakać, ci co nie umieją, to lepiej nie.
Nie, nie zdążę. Lepiej nie próbować.
Lepiej nie.
Bo możecie się powiesić przypadkowo.
Czekaj. E, czekaj. Tak mi się to spodobało.
Ja tutaj ładnie biegnę ogółem. Powiem ci, że parkour nareszcie coś pokazałem. W tym Dragonie.
No i tak będziecie mogli to wszystko zobaczyć z obydwu perspektyw. Strasznie to mi idzie.
Tak.
A co? Na kaktus. A co? Hop.
No.
Chciałem sobie pomóc siekierką. A, spadłem! Fuck.
Czy jest jakaś wolna?
Zlem. I oczywiście lag i widzę bloki, jak se latają. What the fuck, say. Um,
No, co to ma być?
ja chyba tak powycinam jak zawsze, jak spadamy. No co to ma być, jak się wkurzamy? <laughs>
<laughs> Nie, nic nie będę wycinał. Wszystko pójdzie równo. Na YouTube.
Ja tam, ja postaram się montować już jakoś lepiej trochę. I, i znowu biegnie ten Dawid y, trzy tysiące.
Kwiatkowski. <laughs>
Wygrał jakiś wilczek. Dobra. No to ja robię cięcie i widzimy się na następnej arence.
Ja też zrobię cięcie, żeby tutaj nie czekać, bo tu widzę, że jeszcze chwilę poczekamy. Dobra, jesteśmy na ostatniej chyba arence. Myślę, że tą przejdziemy, może jeszcze jedną, bo, bo nie ma ich za dużo. Mapek.
Tak, jesteśmy już na arence, <laughs> bo ja trochę zapomniałem się. No i biegniemy znowu tile. Ogólnie są tylko dwie arenki dla graczy. Dla V I P ów jest arenka.
No ale bardzo rzadko tutaj wchodzą, więc...
No właśnie, bo tu mało V I P ów jest. Ogólnie serwer niby ma czterysta slotów, ale maksymalnie tutaj sto ludzi tak widziałem. Dobra, biegniemy. Trzy.
Ale ja, ja takie emocje tutaj przeżywam. Żeby tylko nie spaść.
Tak, tak ci serce pulsuje. Kurde, już spadłem. No co? Spadłem? Nie no, spadłem! No.
Lol, jestem pierwszy? Nie, jestem drugi.
Spadłem. O, co ja robię? I zamiast biec, cofnąć się, to ja bawiłem się tą siekierką. Ale zmienię blok.
No czemu ta siekierka się nie używa? No ja pierdolę. A, chyba się wkurzyłem od razu.
Spadłaś?
No duszę kut, a to gówno nie działa. Ja robię leave, bo ja nie mam zamiaru już patrzeć. Ja już się denerwuję przy tym.
Ja sobie popatrzę, zobaczmy, kto wygra. I tak to ja tutaj będę wycinał wszystko ładnie, więc...
O, jest road. Nie wiem, czy idziesz.
Poczekaj, L A W? Chyba zdążę.
To szybciutko, bo jest road.
Road. Dobra.
Dobra, drodzy widzowie, to będzie ostatnia mapka, bo więcej już nie ma, nie ma sensu, a ja nie chcę się naprawdę denerwować. Nie chcielibyście tego słyszeć.
E, tak. Tak, ja to wszystko nagrałem. No, niestety nam słabo idzie, ale to myślę, że kiedyś tam skill wróci albo przybędzie, <laughs> bo pozdrówcie ty.
Po co I nie musisz pozdrawiać.
Pozdrawiam.
Papa. <laughs> O Boże, pozdrawiamy Sebę. Wow!
Ja... Co? Jak ja spadłem?
Ja przez tych ludzi nie widzę. To jest do dupy, że nie mogę specować.
No ja też spadłem.
Yy, ja tutaj już umarłem. <laughs> No, no, na samym...
Umarł!
Najgorzej jest na tym samym początku, bo yy, na, najwięcej ludzi jest po prostu... Mm, się nie ogarnia.
Wiem, bo oni wszystko zasłaniają, to nic nie widać.
No właśnie i zawsze na początku spadam. Jakbym dalej biegł, to już jest lepiej. Jak widzieliście, poprzednio mi poszło i po prostu byłem dosyć, już poszedłem troszeczkę dalej, bo mi nie przeszkadzali. Neki spadł. Nie, nie spadł. Żyje. Powiem ci, że smok y, naprawdę biegnij, możesz to... Y, dalej, skacz, skacz. Już cię skok, zaraz cię smok dogoni. Szybko.
Do dupy to jest, naprawdę ja się stresuję tam.
<laughs> W dupie, kuźwa.
To jest do dupy po prostu. Smok, ja szczerze powiedziawszy mogę powiedzieć, że ten smok powinien jeszcze szybciej lecieć.
<laughs>
Przecież to się nadążyć nie da, zanim to się wejdzie, zanim to się zrobi, coś cokolwiek to...
No, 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 no. I bigos.
No kurwa, daj mi wejść tam! Chuju.
Y, a w ogóle ktoś żyje? Nie, żyje to jeszcze.
O kurde, ale tak daleko był. Ale nie.
Było.
Marycha prawie był.
E, dobra.
No dobrze.
E, no to widzimy się na następnym. <laughs> Co żartowałem.
Żartowałem, to był taki wstępny odcinek, nie wiem kiedy będzie kolejny w ogóle odcinek z Dragon Escape'a. Myślę, że jak będzie jakiś czas na to, to się nagra. Tak to na razie.
E, ja tu jestem, no. Czemu ja? No, no.
No ja tak ładnie płotki przez...
Spadłeś. Ty tam tych płotków nie umiesz przechodzić. Ue, to też spadł.
Co nie, to teraz przejdę na raz. Haha, możesz sobie na nagraniu zobaczyć.
Raz to wiesz, co możesz, w pupę.
Już dostałem. <laughs>
Jesteś tam u góry?
Ja już jestem na murze. Ej właśnie, a co będzie jak skoczę poza ten? Ej właśnie, chodź tutaj na mur i sobie skoczymy tak do tyłu.
Umrzesz.
Ej, a wiesz gdzie, wiesz gdzie miałeś skrót?
To poczekaj. Gdzie? Powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi!
Tu jak przeszedłeś te płotki i skoczyłeś na pierwszą drabinkę, to mogłeś od razu na drzewo i z drzewa na ten mur i teraz możemy się pożegnać i skoczyć.
No. No to dziękujemy za oglądanie odcinka. Pamiętajcie, łapce w górze, subskrybować i tak dalej.
Właśnie.
I, i, i nie wiem, co tam jeszcze chcesz.
No i obydwie perspektywy możecie zobaczyć również na moim kanale, jak i na kanale Speca.
Subskrybujcie mój kanał. Dobra, i skaczemy. Trzy, dwa, jeden!
Dwa.
Woohoo!
Lol.
Ej, a miał być taki fajny fun.
<laughs> Jestem na spawnie.
<laughs>
Dobrze, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!